Czy wiesz, jak Khao San Road stało się największą imprezową ulicą w Tajlandii? Dziś jest to miejsce, do którego wszyscy budżetowi podróżnicy przyjeżdżają jako pozycja numer jeden. Tanie hostele, smaczny street food i buckety pełne alkoholu. Nawet był tutaj Leo DiCaprio. Więc jak to jest możliwe, że ulica, która ma tylko czterysta dziesięć metrów, stała się miejscem, do którego przyjeżdża pięćdziesiąt tysięcy osób dziennie, aby zwiedzić i poimprezować? Cofnijmy się prawie dwieście lat do czasów, kiedy Tajlandia nazywana była jeszcze Królestwem Syjamu. Khao San Road położone jest tuż obok rzeki Chao Phraya, a tym kanałem, zwanym kanałem Bang Lampu, płynęły łódki wypełnione jednym specjalnym białym produktem. I to nie jest to, co myślicie. Na południu tego kanału leży Khao San Road. Khao San tłumaczy się jako ryż bielony, a ta ulica była największym ryżowym marketem nie tylko w Bangkoku, ale w całym Królestwie Syjamu. Kolejnym miejscem w czasie waszej podróży po Bangkoku musi być Khao San Road. Jest to backpackerska mekka dla wszystkich budżetowych podróżników, więc jeśli jesteście w Bangkoku, musicie tutaj przyjechać. Na razie jest jeszcze dosyć wcześnie, więc jest bardzo cicho, ale później pokażę wam, jak to wygląda w nocy.
Two hours later.
Z początkiem wojny w Wietnamie amerykańscy turyści, a przede wszystkim personel wojskowy, zaczęli tutaj przyjeżdżać, a dzielnica rozrosła się z ryżu do ubrań, skórzanego obuwia czy biżuterii. Później Bangkok zaczęli odwiedzać backpackersi podróżujący szlakiem hipisowskim w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, ale nie było to jeszcze tak imprezowe miejsce jak teraz. Jednak zmieniło się to wraz z dwusetną rocznicą powstania Bangkoku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. W ciągu sześciu lat zaczęło pojawiać się mnóstwo pensjonatów, co zmieniło Khao San na zawsze. W tamtym okresie większość turystów zatrzymywało się po drugiej stronie miasta, na przykład blisko parku Lumpini. Jednak wszystkie hotele były zajęte, przez co domy na Khao San otworzyły się dla turystów, ponieważ było to miejsce położone blisko imprez i atrakcji.
W latach dziewięćdziesiątych to miejsce było globalnym fenomenem. Oprócz hoteli i restauracji, Khao San stało się jednym z największych czarnych rynków sprzedających pirackie kasety, C D i D V D czy fałszywe dowody osobiste i paszporty. Co więcej, Alex Garland sprawił, że Khao San stało się popularne na całym świecie wraz z wydaniem książki The Beach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, na podstawie której w dwutysięcznym roku został nakręcony film, w którym główną rolę zagrał Leonardo DiCaprio. Jeśli myślisz o podróży przez Tajlandię, a jeszcze nie widziałeś tego filmu, zrób to teraz. To znaczy nie teraz, po tym jak obejrzysz to wideo. Khao San stało się miejscem, które każdy podróżnik musiał zobaczyć, jeśli wyruszał w drogę przez Azję. Przy okazji, czy wiesz, że pierwsza scena w filmie nie była tutaj kręcona? Teraz już wiesz. Ale później, z powodu sławy, westernizacja całkowicie zmieniła Khao San. Starbucks został otworzony w dwa tysiące jedenastym roku. No, McDonald's. Inne restauracje zaczęły zmieniać swój wystrój, co również zmieniło, jaki rodzaj turystów zatrzymuje się na Khao San. Nie byli to już samotni, żądni przygód backpackersi, którzy interesowali się kulturą Tajlandii. Jeszcze kilka lat temu cała ulica wypełniona była reklamami z pokazami ping-pongowymi czy z gazem rozweselającym. Jednak w dwa tysiące dziewiętnastym roku to wszystko zniknęło. Imprezowanie nie trwało już całą dobę, ale tylko w nocy. Khao San było pełne ludzi, turystów z wielkimi plecakami, przyjeżdżającymi i odjeżdżającymi, młodymi podróżnikami siedzącymi na ulicy, pijącymi changa i czekającymi na autobus do Chiang Mai. Kiedy zdarzyło się sami wiecie co i Tajlandia musiała zamknąć swoje granice, Khao San było całkowicie puste. Było to druzgocące. Mnóstwo Tajów straciło pracę. Hotele i bary musiały się zamknąć. Kiedy byłem tutaj tuż po ponownym otwarciu, ciągle to nie było to samo. Na szczęście już to wróciło. Wróciły tuk-tuki. Są budki z jedzeniem. Wrócili turyści. A w nocy zmienia się to całkowicie, jak zwykle. Bary i kluby są otwarte i są pełne ludzi konsumujących wiaderka alkoholu. Wygląda na to, że wszystko jest tak jak kiedyś. Brakuje tylko ryżu.